Szanowni widzowie, kontynuujemy raport ze wschodu. Cały czas obserwujemy, co dzieje się na froncie i wokół frontu. Też zaglądamy na przekazy jednej i drugiej strony wojny w Ukrainie. 500 dni, szanowni państwo, to już ponad 500 dni wojny. Kto by pomyślał, czas bardzo szybko leci. Ja ten pierwszy dzień pamiętam doskonale swoją pracę od godziny 6 rano, przekazywanie tych tragicznych informacji, wręcz często przerażających obrazów. No, myślę, że większość z nas pamięta mniej więcej te kluczowe elementy wojny. Mamy taką nadzieję na dłuższe podsumowanie, ale dziś pozwolą Państwo, że trochę o kontrofensywie ukraińskiej, bo Michał Podolak, czyli doradca prezydenta Wołodymira Zełenskiego, zajął w tym temacie głos. No właśnie, co powiedział Michał Podolak w rozmowie z portalem Meduza na temat trwającej kontrofensywy. Teraz trwa pierwsza faza działań ofensywnych na różnych kierunkach: Zaporoże, Donieck, Południe. Gdzieś siły zbrojne już wgryzają się w pierwszy szczebel obrony i jednocześnie zwiększają intensywność uderzeń przeciwko Rosji, by wyczerpać jego rezerwy, aby nie było możliwości ich mobilnego przeniesienia. Pierwszy etap kontrofensywy skupia się na kształtowaniu samego pola walki. W tym czasie ukraińskiemu wojsku udaje się posunąć do przodu. Właśnie tak jest teraz. Siły zbrojne Ukrainy uderzają na wielu kierunkach, przesuwają się o kilometr, półtora, 2 kilometry do przodu. Wydaje mi się, że jest to dobre i przyniesie skumulowany efekt w przyszłości. To są słowa Michajło Podolaka, doradcy prezydenta Ukrainy, którego też znają Państwo między innymi z krótkich rozmów na naszym kanale, ale nie z Michajło Podolakiem się połączymy już za chwilę po krótkiej przerwie, a z generałem Waldemarem Skrzypczakiem będziemy mieli okazję chwilę telefonicznie porozmawiać z panem generałem i zapytać, jak z jego perspektywy wyglądają działania ukraińskie, jak wygląda ukraińska kontrofensywa.
I powracamy. Naszym, moim i Państwa gościem jest generał Waldemar Skrzypczak poprzez połączenie telefoniczne. Dzień dobry, panie generale, i od razu zapytam, bo wiem, że nie ma pan zbyt dużo czasu, więc postaram się niezbyt wiele tych pytań zadać, no ale to najważniejsze, jak z pana perspektywy wygląda ukraińska kontrofensywa.
To generalnie moim zdaniem kontrofensywa idzie zgodnie z planem. Te postępy terenowe, które mają Ukraińcy na kierunku wschodnim, czyli na kierunku bachmuckim, na północ i na południe od Bachmutu, oskrzydlając Bachmut, oraz to, co mają na kierunku Hulejpole, Berdiańsk, są absolutnie poprawnymi i do tej pory takich postępów w walce z Rosjanami przełamywaniu ich obrony Ukraińcy nie mieli. Zatem nie wiem, dlaczego niektórzy oczekują czegoś więcej, bo ja uważam, że absolutnie Ukraińcy mają absolutnie poprawne tempo operacji, którą prowadzą. Zresztą wydaje się, że oczekiwania Ukraińców są spełniane, wprowadzają nowe brygady do walki, rozbijają obronę rosyjską. Rosjanie w tej chwili mają problemy zarówno na kierunku bachmuckim, jak i na kierunku południowym. Sięgają na te kierunki swoje ostatnie odwody, a więc moim zdaniem operacja rozwija się poprawnie, tak jak prawdopodobnie zaplanowali ukraińscy operatorzy, którzy się do tej operacji przygotowali i swoje wojska do tej operacji przygotowywali. Na miejscu generała Załużnego bym się tym wcale nie irytował. Zawsze tak jest, że ci fotelowi czy kanapowi eksperci wiedzą lepiej, jakie będą być tempo operacji, jak się bitwy prowadzi. Ukraińcy wiedzą, jak to prowadzić te bitwy, wiedzą, jak prowadzić operacje, wiedzą, jak dowodzić wojskami i to skutecznie moim zdaniem realizują.
Widzimy po tych mapach, po komunikatach, że jednym z kierunków, gdzie Ukraińcy uderzają, jest Bachmut, że tam faktycznie sporo się dzieje dobrego dla sił zbrojnych Ukrainy, a jednocześnie na południu widzimy no, chyba bicie głową w mur w tym momencie i takie uderzanie znane taktyka jak Bachmut w wykonaniu Rosjan, że przesuwają się siły zbrojne Ukrainy o 5, 10, 15 metrów.
Wydaje się, że Ukraińcy mają dokładne dane z rozpoznania. Oni uderzają w tych kierunkach, które rokują nadzieję na to, że uda się tą obronę przełamać. Oczywiście na kierunku bachmuckim ta obrona nie jest obroną taką trudną do pokonania, ponieważ ona jest doraźnie zorganizowana, bo Rosjanie tam prowadzili operację zaczepną, w związku z tym ich ugrupowanie jest rozproszone, nie są przygotowani do prowadzenia obrony. Natomiast kierunek południowy No tak, był przygotowany, Ukraińcy mieli tego świadomość, że ta obrona jest tam mocno rozbudowana, mocno zaminowana, mocno fortyfikowana. Niemniej jednak oni dążą do tego, aby tę operację zakończyć dojściem do brzegu Morza Azowskiego, ponieważ jednym z celi, jakie sobie głównych założyli strategicznych, to było dojście do brzegu Morza Azowskiego, aby przeciąć to połączenie lądowe Rosji stałej z Krymem. I wydaje mi się, że konsekwentnie do tego dążą. Wierzę w to, bo to jest warunek oczywiście zasadniczy, że Ukraińcy mają odwody strategiczne, którymi mogą, to co pani powiedziała, kumulować, czyli potęgować uderzenie na wybranych kierunkach, które zapewnią im powodzenie. Wydaje się, że w tej chwili to się dzieje. Ufam, że w ciągu najbliższego czasu, może to będzie 3-4 tygodnie, sytuacja się na tyle wyjaśni, że będzie można powiedzieć, że ta operacja zakończyła się powodzeniem, ale Ukraińcy do tego zmierzają.
To jeszcze dwa pytania, panie generale, dotyczące szczytu NATO, który już za chwilę, już w zasadzie na dniach. Wszyscy czekają na te rozmowy, wszyscy czekają na podjęte tam decyzje. Z pana perspektywy, co na tym szczycie w Wilnie powinno się wydarzyć, jaki powinien być główny temat i jakie powinny zapaść decyzje?
Moim zdaniem stanowisko polskie powinno być jednoznaczne, też w kontekście naszych doświadczeń, że trzeba by nad Ukrainą stworzyć strefę zakazu lotów. Wszystkiego, co tylko lata, czyli samoloty i rakiety, wszystko. Zabronić Rosjanom wlatywania w przestrzeń powietrzną Ukrainy i tutaj się powinno włączyć ONZ też, żeby wydać rezolucję, która zezwoli na zwalczanie wszystkiego tego, co w przestrzeń powietrzną Ukrainy wlatuje.
Ale czy to nie jest tak, że trochę mówimy, pan generał, że trochę mówi z perspektywy chcenia, a nie do końca realności, bo no, natychmiast pokazałyby się głosy, podniesiono by głosy, że to jest bezpośrednie włączanie NATO w wojnę w Ukrainie.
Uważam, że jeśli chodzi o tą przestrzeń powietrzną, trzeba powiedzieć wyraźnie Rosji, że jeśli Rosja będzie wykonywała uderzenia na infrastrukturę krytyczną Ukrainy, będzie wykonywała uderzenia na obiekty, damy Ukrainie jako NATO takie wsparcie, w takie środki, że będzie mogła Ukraina odpowiadać na rosyjskie uderzenia również takimi podobnymi środkami na Moskwę, na Petersburg, na wszystkie inne miasta, które Rosjanie mają na swoim terytorium. To nie może być tak, że Rosjanie mają prawo i mają ciche przyzwolenie na to, żeby atakować miasta ukraińskie. Jeżeli my mamy jako NATO powiedzieć Rosji stop, to mamy dać Ukrainie takie szanse, żeby miała podobne jak mają Rosjanie. Jeżeli Rosjanie tego nie zrozumieją, no to już jest ich problem, ale uważam, że Ukraińcy mają prawo do tego i Amerykanie tutaj nie powinni przeszkadzać, żeby wykonywać Głębokie uderzenia również na obiekty infrastruktury krytycznej. Ukraińcy nie uderzą na miasta, nie uderzą na ludzi, nie uderzą na pizzerię, bo to nie jest ich strategia, oni to nie są mordercy. Natomiast na pewno na infrastrukturę krytyczną, która w dużym stopniu może utrudnić funkcjonowanie Rosji, Ukraina może wykonywać takie uderzenie i uważam, że taki warunek powinien być na szczycie NATO w Wilnie spełniony. I oczywiście trzeba wytyczyć mapę drogową dla Ukrainy, która wskaże, począwszy od tego zielonego światła, drogę przystępowania do NATO. Czy to będzie jednorazowa decyzja, czy to będzie proces, trudno w tej chwili powiedzieć, nad tym myślą główni gracze, którzy spotykają się w Wilnie. Natomiast wydaje się, że trzeba znaleźć sposób, żeby Ukraina mogła się czuć bardziej bezpieczna i żeby Ukraina miała gwarancje takie, które pozwolą jej skutecznie się bronić przed agresją rosyjską.